No, dzisiaj bardzo ważny dzień na naszym torze. Kolejny etap w rozwoju, w uzupełnianiu wyposażenia. Postawiliśmy dwa kontenery na miejscu dla publiczności, tam gdzie są trybuny. W jednym kontenerze na dole on jest magazynowy, a na nim stoi kontener, w którym jest miejsce dla speakera. Będzie miał swój jakby osobne pomieszczenie z bardzo dobrą widocznością na cały tor. I plus do tego jeszcze trybuny dla publiczności, gdzie będzie można obserwować zawody. W przyszłym roku planujemy zawody na początku roku. Chcemy w terminie wiosennym zrobić, z tym, że jest to uzależnione najpierw od kalendarza centralnego. W pierwszej kolejności są ustalane terminy Mistrzostw Polski i Pucharu Polski i wtedy w wolnych terminach wyznacza się terminy zawodów strefowych. No i my chcemy zrobić to w miesiącu maju, kwietniu ewentualnie, zależnie od możliwości, jaka będzie sytuacja. Nie mamy, powiedzmy, takiego budżetu, żebyśmy sobie mogli dzisiaj usiąść, pomyśleć, robimy to, to i to i sobie realizujemy. Raczej to jest bardziej improwizacja. Możliwości, jakieś tam pomysły, które się pojawiają w międzyczasie. Na pewno to, że jest tam usypane wysoko, to jest bardzo dużym plusem. Jest widoczność na cały tor. Publiczność ma dobry zasięg, tam wszystko widać. No teraz jeszcze by się przydało, żeby było trochę wygody, jakieś miejsca siedzące. No to już tak można powiedzieć takie ulepszanie, tak?